Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Klamka zapadła. Para z rolnika wyda oświadczenie. Kolejny sukces programu Rolnik szuka kreska one. Małgorzata i Paweł z cztery edycji show w Banie poinformowali swoich fanów, kreska e za niedługo wezmą ślub. I tak po zakończeniu programu wszystko poukłada bo nam się jak klocki Lego, czytamy we wpisie na koncie instagramowym Małgorzaty. Małgorzata Sienkiewicz była uczestniczk cztery edycji programu Rolnik szuka kreska one. dwadzieścia osiem latka w Banie za poradnictwem show postanowi ba poszuka miłości i uda bosi. Pikna rolniczka zauroczy basi w Pawle Borysewiczu, z którym ju kreska od roku jest w związku. Teraz para ogłosi ba, kreska e za niedługo stanie na lubnym kobiercu. Nasz, lubi wesele ju kreska niebawem. Zawsze powtarza bam Pawłowi, kreska e piercionek zarczynowy dla mnie mama warto obrączki to ju kreska jest moc. Napisa ba. Kropka a co do wspólnego kreska życia, mielimy rok by z dala od szumu telewizyjnego zacz realizować nasze małe marzenia, dziękujemy wam za wsparcie. I tak po zakończeniu programu wszystko poukłada bo nam się jak klocki Lego czytamy we wpisie na Instagramie.